Dom to nie tylko przestrzeń fizyczna, ale także energetyczna. To miejsce, gdzie odpoczywamy, regenerujemy się i budujemy swoje życie. Energia, która przepływa przez Twój dom, ma ogromny wpływ na Twoje samopoczucie, emocje i relacje. Czasami jednak czujemy, że coś jest nie tak, że atmosfera jest ciężka, że trudno nam się skupić, że częściej chorujemy albo że w domu pojawia się napięcie. To mogą być sygnały, że energia w Twoim domu jest zablokowana. W tym odcinku porozmawiamy o tym, jakie znaki wskazują na takie blokady oraz jak możesz je świadomie usuwać. Ciężka atmosfera bez wyraźnego powodu. Pierwszym sygnałem, że energia w domu jest zablokowana, jest uczucie ciężkości. Wchodzisz do mieszkania i od razu czujesz, że coś wisi w powietrzu. To może objawiać się zmęczeniem, ospałością, a nawet niechęcią do przebywania tej przestrzeni. Ćwiczenie: usiądź w ciszy w różnych częściach swojego domu. Obserwuj swoje ciało i emocje. Jeśli gdzieś czujesz napięcie, chłód lub dyskomfort, to może być sygnał blokady. Ciągłe kłótnie i napięcia. Dom powinien być przestrzenią spokoju i bezpieczeństwa. Jeśli jednak zauważasz, że w twoim domu często dochodzi do konfliktów, a napięcia narastają z byle powodu, to znak, że energia nie przepływa swobodnie. Wskazówka: spróbuj przed każdą rozmową zapalić świecę lub kadzidło. To pomaga oczyścić aurę i wprowadzić harmonię. Stagnacja w życiu. Kiedy energia w domu jest zablokowana, odbija się to na twoim życiu. Możesz zauważyć brak rozwoju, powtarzające się trudności albo wrażenie utknięcia w martwym punkcie. Ćwiczenie: zrób porządek w miejscu, gdzie najczęściej przebywasz. Uwolnij przestrzeń od niepotrzebnych przedmiotów, to symboliczne otwarcie drogi dla nowej energii. Problemy ze snem. Sypialnia to szczególnie wrażliwa przestrzeń energetyczna. Jeśli masz trudności z zasypianiem, często budzisz się w nocy lub śnią ci się koszmary, może to być sygnał, że energia w tym pomieszczeniu jest zaburzona. Wskazówka: usuń z sypialni elektronikę, postaraj się spać w uporządkowanym i przewietrzonym pokoju.
Nadmiar przedmiotów i chaos. Bałagan to jeden z najczęstszych powodów blokad energetycznych. Każdy niepotrzebny przedmiot zatrzymuje przepływ energii i tworzy wrażenie przytłoczenia. Ćwiczenie. Wybierz jedno pomieszczenie i pozbądź się wszystkiego, czego nie używasz od roku. Zauważysz, jak lekko zacznie się robić w przestrzeni i w tobie. Rośliny, które więdną. Rośliny są doskonałym barometrem energii. Jeśli pomimo pielęgnacji twoje rośliny chorują albo nie chcą rosnąć, to znak, że w przestrzeni jest zablokowana lub ciężka energia. Wskazówka. Spróbuj postawić w domu rośliny oczyszczające powietrze, jak na przykład paproć, sansewieria czy skrzydłokwiat. Problemy zdrowotne domowników. Blokady energetyczne mogą manifestować się także na poziomie fizycznym. Jeśli w domu często ktoś choruje, pojawia się zmęczenie, spadek odporności lub bóle głowy, warto przyjrzeć się energii przestrzeni. Nieprzyjemne zapachy lub zastałe powietrze. Jeśli w domu często pojawia się duszne, ciężkie powietrze albo trudno je przewietrzyć, może to wskazywać na zatrzymaną energię. Ćwiczenie. Regularnie wietrz mieszkanie i używaj naturalnych olejków eterycznych, które podnoszą wibracje, na przykład lawendy, cytryny czy eukaliptusa.
Powtarzające się awarie i usterki, ciągle psujące się sprzęty, cieknące krany, żarówki, które się przepalają, to także sygnały, że energia w domu jest w nieładzie. Wskazówka. Zadbaj o naprawę usterek jak najszybciej. To symbolicznie przywraca porządek i przepływ energii. Brak inspiracji i twórczości. Jeśli czujesz, że w domu trudno ci się skupić, pracować czy tworzyć, przyczyną może być blokada energii. Dom powinien wspierać twój rozwój, a nie go tłumić. Ćwiczenie. S T W zamknięte R Z w swoim domu mały kącik inspiracji, miejsce, gdzie postawisz świecę, kryształ, ulubioną książkę czy zdjęcie, które daje ci dobre wibracje. Zwierzęta zachowują się niespokojnie. Zwierzęta wyczuwają energię lepiej niż ludzie. Jeśli twój pies czy kot nagle zaczyna unikać pewnych miejsc albo jest niespokojny, zwróć uwagę na tę przestrzeń. Przedmioty z trudną historią. Czasami blokady energii wynikają z obecności rzeczy, które niosą w sobie trudną przeszłość, na przykład mebli po kimś, kto chorował, przedmiotów kupionych na pchlim targu czy prezentów od osób, z którymi nie masz dobrej relacji. Wskazówka. Jeśli czujesz, że jakiś przedmiot ma ciężką energię, pozbądź się go lub oczyść go, na przykład okadzając szałwią. Zatrzymane marzenia i cele. Energia domu może wpływać na to, jak realizujesz swoje plany. Jeśli czujesz, że od dawna stoisz w miejscu, a twoje marzenia się nie urzeczywistniają, warto spojrzeć na przestrzeń wokół siebie.
Jak odblokować energię w domu? Porządek, regularnie sprzątaj i pozbywaj się nadmiaru. Światło. Wpuść do domu jak najwięcej naturalnego światła. Oczyszczanie, używaj szałwii. Palo Santo, dźwięków mis tybetańskich. Intencja. Podczas sprzątania powtarzaj afirmację typu: oczyszczam moją przestrzeń i zapraszam nową, świeżą energię. Twój dom to twoje sanktuarium. To miejsce, które ma cię wspierać i otulać dobrą energią. Kiedy nauczysz się rozpoznawać znaki blokad, zyskasz moc, by świadomie je usuwać. Pamiętaj, przestrzeń, w której żyjesz, odzwierciedla twój wewnętrzny stan. Dbając o dom, dbasz o siebie. Zrób pierwszy krok już dziś, posłuchaj swojego serca i pozwól energii w swoim domu znów płynąć swobodnie.